Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym drafcie. Nie ukrywam, mam dobry humor, więc coś czuję, że wygram. Humor dobry mam dlatego, że były wyniki matur. I lepiej być nie mogło, tyle wam powiem. cztery trzy trzy, no... Hmm, właściwie ta formacja jest ciekawa, ale będzie trudno z trafieniem dobrych do niej piłkarzy, dlatego też skuszę się na cztery trzy trzy. Najprościej jak się da i dzisiaj celuję w ligę angielską oraz... No to zobaczymy jaką. Na start dostajemy takiego Sterlinga, ale Wesley Sneijder. No kurczę, ta karta wygląda niezwykle, więc może spróbujemy zrobić jakąś hybrydę. Dajcie mi Aguero na napad, proszę. No tak legendarnie zaczęliśmy, ale wiecie co tutaj... Niech będzie Van Persie, tym samym mam mocne połączenie ze Sneijderem. Ciekawy start. Na prawe skrzydło. Angel. Ja doskonale wiem, że jest tutaj Paul Pogba, ale ja nie mogę zignorować karty Franka Lamparda. Przepraszam. Okej, mamy tutaj przetransferowaną kartę Gündogana. Kurde, trudno się przyzwyczaić do tego widoku, tak Manchester City, flaga Niemiec. No w głowie mam tą Borussię ciągle. No ale co mogę powiedzieć? Witaj w drużynie. O, Pirlo. Pewnie, nie, nie mogę go odrzucić, bo mam mocne połączenie z Lampardem. O, Aleksandro, lubię jego kartę. Wiecie co, ja wezmę Demichelisa. Naszym kolejnym środkowym obrońcą zostaje... Na Piqué, bo będzie łatwiej zgranie z nim zrobić. Gamboa, bo tempo. Cztery chociaż jestem. A na bramkę Ter Stegen. Proszę o Anglików, dajcie mi Anglików, bym mógł zgrać Lamparda. Nani. Nie no, Aubameyang. Coentrao na lewą obronę to już w ogóle będzie bajka. Uuu. No Antoine Griezmann. Nie mogłem podjąć innego wyboru i jeszcze mamy tutaj jakie niesamowite karty. Trudno mi będzie dać zgranie Maiconowi, więc... Kurczę, no naprawdę nie, nie mam pojęcia. No wiecie co, no wezmę Teveza. Kolejny napastnik, no nie, nie potrzebuję, Buffon. Mhm, ja mam wizję, trafimy zaraz Barzagliego albo Chielliniego. Jest Pjanic z Juventusu, no kurczę. Choć teraz to ja myślę, że Candreva się nam bardzo przyda. Mhm, tak. Candreva na prawe skrzydło, zgranie z Pirlo. Nie pogardziłbym Florencim. Panie i panowie, Fernando Torres, jednak przepraszam, nie wybiorę go z jednego powodu. Jutro robię z nim dedykowany film. Dlatego też odrzucam go, nie chcę dzisiaj wam psuć tego jutrzejszego odcinka, wybiorę Neymara. Mam nadzieję, że mnie za to nie zabijecie. Nie chcę tak tego mieszać wszystkiego, Marchisio czy Iniesta. Trudny wybór. Marchisio, bo ja zapomniałem, że mam tutaj tego właśnie pana. Hulk, kurde, Caceres. No David Luiz jest, ale nie, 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 nie. Ja potrzebuję odrobinę tego zgrania w defensywie. Ja doceniam Argentyńczyka, jednak wolę Caceresa. Dwie karty do końca. Hmm. Martinez. No koniec końców ma zgranie z Piqué.
I ostatnią kartą w tym drafcie jest... Nie no, tutaj bez różnicy, niech będzie Armani. Piękny zapach. Podsumowanie draftu. Szkoda, że nie udało się trafić czerwono-niebieskiej karty Pirlo, ale nie mam do czego się właściwie przyczepić, ponieważ według mnie ta drużyna wygląda naprawdę interesująco. Jestem ciekaw, jak się spisze Robin van Persie i Sneijder. No kurczę, tak czekajcie, bo ja tak... O, mam więcej zgrania teraz. Dobra, co jak co, ale środek pomocy ja mam potężny. Nie będę ukrywał, że przeciwnik ma również interesującą drużynę. Schürrle, Vargas. Vargas jest niezły, grałem sobie nim i byłem pod wrażeniem. Hmm. Będzie to interesujący mecz. Dojdźmy do finału. Samobój? Okej, to mi się podoba. Przeciwnik chyba chce zrobić sto dziewięćdziesiąt drafta, to oznacza, że w takim stylu awansujemy do pierwszej rundy, znaczy do drugiej. Czas na drugi mecz. Plus dla przeciwnika, że zdobył bramkę samobójczą. Gdy mi draft nie wychodzi, to ja też tak robię, no bo szanuję czas przeciwników, to jest wkurzające. Gdy trzeba szukać rywala od nowa, a tak, drugi mecz przed nami. Okej, czas na spotkanie numer dwa. Ocena dziewięćdziesiąt, zgranie dziewięćdziesiąt cztery, bardzo dobry środek obrony. Znaczy, dobra, Alves ma dużo tempa, więc będzie trudno mi go przejść. W dodatku jest jeszcze Opara i Godin. No naprawdę nie wiem, jak to będzie wyglądało. Co teraz zrobił Pirlo? Niestety, no ładnie okiwał przeciwników, ale skończyło się na niecelnym podaniu do Van Persiego, no i już pauza w trzeciej minucie, czyli przeciwnik pewnie po prostu robi zmiany. No ja akurat kartą Candrevy jakoś grać nie chciałem, wrzuciłem go, by było minimalne zgranie, przetestuję sobie kartę Team of the Season Griezmanna. Lampard, Candreva jeszcze na boisku, nie było zmiany, Włoch dośrodkowuje Van Persie, on lubi latać, piłka utknęła w powietrzu, główka i kończy się to chyba na rzucie rożnym, no ogromne zamieszanie i naprawdę nie wiem, o czym myślał bramkarz drużyny przeciwnej, ponieważ to mogło się skończyć dla nich naprawdę źle. Pirlo, zagranie przed pole karne Wesley Sneijder, to jest jego okazja, niestety, Zła, źle mu ta piłka naszła na nogę. Van Persie i to musi być bramka Antoine Griezmann, mamy jeden do zera, potężne uderzenie Holendra z dystansu, jednak kończy to, no cóż, jeden z najjaśniejszych elementów francuskiej układanki na tych mistrzostwach Europy. Tak tutaj akurat trzeba pochwalić byłego piłkarza Arsenalu. Zaskoczył bramkarza, później no, no biedak się przewrócił na dupkę. Messi uwolnił się od Brazylijczyka, choć mam nadzieję, że piłkarz Juventusu odbierze piłkę. Tak jest, na to liczyłem, ale znów! Ja nie wiem, jak Messi to robi, ale nawet jak traci piłkę, to on ma ją pod nogami. To jest, kurczę, niezwykłe. W książkach można o tym pisać. Wesley, jeny. Mówiłem, że do Messiego się piłka klei, to, to, to jest w ogóle inny poziom, sami to widzicie. Jeszcze Sneijder przeszedł przez obrońcę, ale kurczę, no zabrakło dosłownie kilku... No, znaczy nie tyle zabrakło, co może za długo trzymałem tę piłkę i właściwie ja już nie wiem, o czym mówię. Van Persie po raz drugi z dystansu, dobra interwencja, no właśnie, ja zapomniałem, kogo on ma na bramce.
Nie mówcie, że Opara strzelił gola. Tak jest, amerykański środkowy obrońca kończy akcję lepiej niż nie jeden napastnik. No nie przesadzajmy. Ja wiem, że bardzo często używam tego sformułowania, ale poważnie. Ja czuję, po prostu padem czuję, kiedy piłkarz trafi wślizgiem w piłkę. Może teraz Sneijder. Udało się! I Wesley dwa jeden. Oliwa sprawiedliwa. Dziwne przysłowie, jednak ja uważam, że w tym momencie miało ono bardzo dobre zastosowanie. Przed chwilą powinna być jedenastka i wy nawet nie mówcie, że nie. Gra postanowiła mi się jakoś odpłacić. Sneijder przejmuje piłkę dwa do jednego. Podoba mi się jego karta, oczywiście byłaby lepsza, gdyby miał cztery gwiazdki sztuczek, no ale niestety nie można mieć wszystkiego. Już Tevez szuka z przodu Martineza, naszego prawego obrońcy, no chłopak nie umie biegać, ale jednak udało mu się. Mocna piłka i Sneijder! I jeszcze dośrodkowujemy. Wszyscy piłkę przegapili, koniec. Wesley, to miała być nasza ostatnia okazja, piłka ląduje pod nogami rywala, jeszcze jest Griezmann. Griezmann! I Lampard! Oj, ja pierdzielę, ja nie wiem, czy on czasem lewą nogą tego nie uderzył. Nie wiem, jak mógł stąd uderzyć lewą nogą, ale to jest na chwilę obecną nieważne. Jesteśmy w trzeciej rundzie, no może w nie najlepszym stylu, ale wygrana to wygrana. Wow, i to właśnie ten prawy obrońca został zawodnikiem tego spotkania. Niezwykłe. Słuchajcie, to jest mój dzień, ja to po prostu czuję. Trzecie spotkanie przed nami, ja potrzebuję waszego wsparcia. Trzymajcie za mnie kciuki w górę. Proszę. <laughs> To było okropne, dobrze. Nie ukrywam, że przeciwnik postarał się z tą drużyną. Jest naprawdę imponująca. O, będziemy mieli rzut wolny. Owszem, mogłem kontynuować akcję Robinem, jednak nie chciałem, ponieważ to jest miejsce, z którego padają bramki. Andrea Pirlo. dwadzieścia sześć metrów, czy ma maestro... Kurde, no za mocno. Candreva! Chciał mi pokazać, jak się strzela rzuty wolne, ale ja wiedziałem, że on nie trafi. Ben Arfa, Aubameyang, ktoś próbował ratować tę akcję wślizgiem, ale oczywiście to wszystko wyszło tak łatwo. Nawet powtórki gola nie obejrzy, kurde, taki pewny siebie jesteś, no to zaraz zobaczymy, jak zareagujesz, gdy stracisz dwa gole. Van Persie? Będzie okazja! Jest! Jeden do jednego! Już go przekreślałem, jednak on właśnie w tym ważnym momencie trafia gola. Świetna, szybka drużynowa akcja, wszystko rozpoczęło się po błędzie przeciwnika, na szczęście udało mi się to wykorzystać. No, no i co taki uśmiechnięty Marko jesteś? No. Wasz błąd! Szybka wymiana podań Marchisio, Van Persie od razu. Jeden, jeden. Uff, jest gorąco.
Van Persie, czy on to zrobi ponownie? Tak jest! dwa jeden! Druga okazja w polu karnym, druga bramka, ale to jest naprawdę ciekawy przypadek. Ja naprawdę już go chciałem zdejmować z boiska. Zdobywa pierwszą bramkę i teraz zdobywa drugą. Ale to jest piękne. Podanie od Pirlo kończy Van Persie. Ja nie wierzę, że to jest FIFA szesnaście. <laughs> Okej, lecimy po trzeciego gola. Ej, kolego, tak jak mówiłem, dwie bramki miałem zdobyć, dwie bramki zdobyłem. O, taka dobra piłka na aferę. Sneijder? Czy będzie bramka? D- dobitka! trzy jeden! Nie spodziewałem się, że jeszcze coś wyjdzie w tej części spotkania, ale jednak. Martinez posłał piłkę na jakieś pięćdziesiąt metrów do góry. Sneijder uderzył, bramkarz ją sparował. A dobił kto? Czy to czasem nie był Candreva? Owszem, Włoch na trzy do jednego. No kurczę, Pique powinien był to odebrać, a tak to bomba! I dwa do trzech. Ale nie da się grać, wy sami widzicie, jak to okropnie chodzi. Nie wiem, nie wiem, jak on jest w stanie zdobywać te gole. Marchisio utrzymał się przy niej, strzela i cztery do dwóch udało się. Uff. Dobrze, jeśli nic się nie popsuje, to jesteśmy w finale. Wreszcie. No i wydaje mi się, że tak asystował Robin van Persie. I teraz lecimy do przodu, oczywiście Neymar jest szybszy od Marchisio. Brazylijczyk powinien to skończyć. Neymar! Jak się mógł pomylić tak? Ktoś się czai na linii szesnastego metra. Aha. Nie żebym chciał podać do Franka Lamparda. O, wreszcie. Okej, udało się odnieść zwycięstwo w tym spotkaniu, przeciwnika wywaliło dopiero dziesięć minut przed końcem, ale jak to mawia przysłowie, lepiej późno niż wcale. Jeśli uda mi się odnieść zwycięstwo w tym drafcie, to jedno jest pewne, będzie to najbrzydszy draft, jaki kiedykolwiek na YouTube'a wrzuciłem. Wiecie co wam powiem, ja mogę przegrać, byleby ten mecz był cholera jasna płynny. Ładnie, ładnie wykombinował te połączenia, jest Lam. Cholercia. Będzie ciekawie. Pirlo, lewa noga! Mandanda w ostatniej chwili wybija piłkę nad poprzeczkę. No gdyby Andrea zdobył taką bramkę w finale draftu, no proszę państwa, byłoby to coś niebywałego. Dobra centra, jednak Marchisio się z nią minął, jeszcze Alex Sandro. Podanie do Włocha, zdobył stąd bramkę w ostatnim spotkaniu i teraz! Kurczę no. No właśnie tego się obawiałem, bo w miarę dobrze sobie radziłem w obronie, jednak jeden strzał z dystansu i po wszystkim bramkę zdobywa Blaise Matuidi. Ter Stegen bez szans, piękny urody gol. No wreszcie sędzia dyktuje stały fragment gry dla nas. I właściwie to jest bardzo dobra okazja dla jednego piłkarza, nie dla Candrevy, moi drodzy. Oczywiście chodzi mi tutaj o Franka.
E, Lamparda, którego niestety nie widzieliśmy, jednak Lampard z dystansu, gol! Tak! Lampard na jeden do jednego. Nawet nie widziałem, jak on podchodzi do tej piłki, jednak teraz zdobywa przepiękną bramkę w finale, to jest klasyka. To są legendy. Obejrzyjmy powtórkę, był bramkarz, był obrońca, ale co z tego, kiedy przy piłce był Lampard, ogromny błąd nowego nabytku Crystal Palace. Legenda Chelsea to wykorzystuje, przepiękny gol. No tak odpowiada się na bramki rywali. Chwila, chwila. Lahm ograny przez Candrevę, to nie był mój zamiar, jednak teraz Candreva, Van Persie nie za dobrze przeszedł przez obrońców. Ach, Mandanda się gubi, ja to muszę wykorzystać wreszcie. Oczywiście będą zmiany. Poczekam do końca pierwszej połowy i wtedy coś wykombinuję. Lampard, kurczę, no pogubiłem się. Czy Van Persie to zrobi w finale? O Jezu święty, dwa jeden, Robin, cholerny Van Persie. Ja naprawdę nie wierzę w ten finał. Lampard, Van Persie, czekamy na bramkę maestro. Niezwykłe. Czy Pirlo to zrobi? Owszem, trafił do siatki, byłaby bramka, ale spalił, kurde. Trzeba uważać, znów uderzenie z dystansu, słupek nas ratuje. Jeszcze pół godziny do końca, nie mam czego bronić, ja muszę zdobywać gole. Pięknie, jednak piłka pod nogami Zlatana, Ter Stegen, piłka w powietrzu. Dobrze. Czas na prawdopodobnie moją ostatnią zmianę. Neymar za Sneijdera potrzebuje więcej tempa na lewym skrzydle i jak widzimy już Brazylijczyk atakuje. Nie, nie, Corchia dobrze się spisał, Ronaldo za Müllera. dziesięć minut do końca. Neymar. Dobrze klei. Czy to będzie moment Brazylijczyka? Neymar przed polem karnym. Zejście jeszcze się kręci. Neymar rzut! Ter Stegen spalony. Cud. To jest po prostu cud. Nie ma opcji. Doskonale Piqué. Neymar do przodu. I to będzie koniec. Strata, ale sędzia gwizdnie po raz ostatni, prawda? Jeszcze Vidal. Kaka. Ostatnia akcja przeciwnika, Lacazette. Zagranie. Nieudane. Strzał! Kaka na dwa do dwóch w dziewięćdziesiątej minucie. To wszystko skończy się w dogrywce. Typowy Damian. Neymar, może teraz z ostrego kąta. Griezmann czai się na piłkę. Philipp Lahm, pięknie ograny Niemiec. Jeszcze Griezmann. Rzut rożny. Pirlo. Aubameyang.
Podbita piłka, strzał! Jak on to wyjął? Jeś... No tam był powstrzymywany. Wiecie, co jest niezwykłe w tym drafcie, że dobrze, prowadziłem dwa do jednego, zdobyłem bramki Lampardem oraz Van Persie, a kto zdobył bramkę wyrównującą? Kaka. No według mnie to jest akurat takie, no ciekawe trochę i bolesne. To ja miałem zdobywać bramki legendarnymi piłkarzami. Nie, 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 Ronaldo, Vidal musiał to spalić! I teraz to jest nasz moment, Korcia już nie ma sił. Znaczy inaczej, zdecydowanie więcej ma ich Neymar. Neymar. No chciałem zrobić jeszcze jeden obrót, Lampard. Aubameyang, zgranie głową. Frank, no mogłeś to lepiej przyjąć, trzeba uważać. Już tylko osiem minut do końca, ja chcę wygrać w regulaminowym czasie gry, nie ma mowy o rzutach karnych. Za dużo emocji będzie. Podanie. Blaise Matuidi, dośrodkowanie! Co to było? Co za gówno! Dobrze, na takiego Neymara czekałem. Jest podanie! Marchisio! Tak! trzy trzy, trzy trzy, trzy trzy! Nie mogę tego przegrać! Nie, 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 nie! To jest wypisane! Już książki są o mnie pisane, że ja wygrywam ten draft. Neymar zniszczył Francuza. Podanie do Marchisio, ten przeszedł. Uderzył z lewej nogi i pokonał. Pokonał bramkarza. Mogą być rzuty karne, ale ja nie chcę przegrać w taki sposób. Rzuty karne. O kurde. Aubameyang kontra Mandanda. Pierre-Emerick Aubameyang, on ma dużo siły i wykorzystuje pewnie ten rzut karny. jeden do zera. Ronaldo kontra Ter Stegen. Prawy dolny, proszę. Tak, Ter Stegen broni! Uff. Świetnie rozpoczynamy tę serię rzutów karnych. Tym razem jest to Neymar. Ponownie. To nie miało pójść w sam środek. Kaka. Kaka kontra Ter Stegen i... O. Griezmann. Nie możemy tego zmarnować. Antoine wykorzystuje jedenastkę. Jest ponownie nasze prowadzenie. Bale kontra Ter Stegen i Bale! O, jeny pięknie. Do rzutu karnego podchodzi Claudio Marchisio. Nasz bohater i Marki! Nie, no co jest? To miało pójść na maksa. Jeśli teraz Lacazette trafi, to my już... My już... Nie wierzę, Marchisio. Cholera, przygoda jak z Błaszczykowskim normalnie. Lampard!
Wiecie co, już wolę porażkę w rzutach karnych niż w tym, w tej dogrywce. No nie tak miały wyglądać te rzuty karne. Miały być piękne strzały. Pod poprzeczkę, ale ten pad mnie nie chce się słuchać. Sobie na FIFA siedemnaście kupuję nowego, ładnego. Ja nie mogę. Ja nie jestem w stanie tego wygrać, już nigdy mi się nie uda. Bliżej dawno nie byłem. I w nagrodę dostaję żonego jakiegoś. Druga złota paczka zawodników. Trzy się świecą, reszta normalnych i wow, jest to Carillo. Okej, ja dziękuję wam za oglądanie. Mimo że przegrałem, tak jednak wydaje mi się, że wyszedł w miarę ciekawy film. Ja przepraszam. W następny poniedziałek wygram. Muszę wygrać. Miłego dnia. Cześć.